Ty na co dzień e, gdzie trenujesz, w jakim klubie, kto jest twoim trenerem i kto był dzisiaj twoim narożniku?
Yy, Piotrek i Paweł z Akademii Bliźniak Boxing Team.
E, Skąd?
Yy, tutaj z Pragi.
Okej. E, Powiedz mi, czy tutaj miałeś duże wsparcie e, kolegów, e, znajomych z okolicy?
Ogromną, z Targówka, z Pragi, z Ciechanowa, znajomych z klubu też również serdecznie pozdrawiam, z Ciechanowskiego klubu, chłopaków tu wielki doping mi dali, nie? I chłopaków z roboty też przyjechali, chłopaki ode mnie z roboty też mi, no, szefowie petarda.
Szacun wielki. A posłuchaj, Mateusz, e, powiedz mi, co, co ma Basement Fight Circle, czyli ta gala, czego nie mają inne gale bokserskie, takie tradycyjne?
Myślę, że tą całą otoczkę związaną z tym kręgiem, no to jest tak, taki klimat trochę uliczny, taki chuligański można powiedzieć, nie?
Klimat taki.
Ja akurat to lubię, bo lubię taką walkę w półdystansie i wymianę, więc trochę się czuję to jak ryba w wodzie. No ale klimat jest nieziemski. No jak ktoś chce spróbować, to polecam, naprawdę.
To jest taki e, jakby czasy prohibicji, e, czasy Al Capone w, w Stanach Zjednoczonych, prawda? Coś takiego.
No może trochę tak, no. <laughs> Trochę tak, no. Nie, no ale no klimat jest naprawdę petarda.
A powiedz, twoje e, sportowe plany na najbliższe trzy miesiące są jakie?
No na pewno mocne treningi, jeszcze jakąś walkę. Na trzy miesiące to tak do końca nie zakładam. Na pewno chcę mocno przycisnąć i spróbować sobie pojechać w przyszłym roku na Mistrzostwa Polski. No tak, nie wiem, czy coś wygram, czy nie, ale spróbować chcę. Tak kiedyś postawiłem taki cel w życiu jeszcze z moim przyjacielem, dzięki któremu w ogóle zacząłem boksować cztery lata temu. Filipa, którego serdecznie pozdrawiam, mam nadzieję, że to obejrzy. No i taki postaw- postawiłem sobie wtedy cztery lata temu cel i, i mam zamiar go spełnić.
Posłuchaj, jeszcze raz gratuluję tobie wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia na kolejnej gali B F C.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Pozdrawiam.